Wobec ciemności, która jest we mnie, Jezu, wielbię Cię. Wierzę, że jesteś, wierzę, że kochasz, to mi wystarczy dziś. Wobec ciemności, która jest we mnie, Jezu, wielbię Cię. Całym sercem, Panie, wierzę, jesteś, wierzę, kochasz, to mi wystarczy dziś.
Wiele jest serc, które czekają na Ewangelię. Wszystkie cudowne rzeczy dzieją się na naszych oczach. My myślimy, że to było 2000 lat temu, a to się dzieje tu i teraz. Tu i teraz, w tym momencie. Mamy przyjaciół, którzy przyjechali do nas ze Śląska. Przyjeżdżają od kilku lat. Żyją z nami tym samym koncertem, a w ich życiu wydarzyła się Mareczku z małżonką i z dziećmi. Chodźcie, chodźcie tutaj i powiedzcie, co się wydarzyło w waszym życiu. Rodzina wspaniała ze Śląska, muzykująca, od lat są z nami. Chłopaki muzykują, tata gra, mama.
Witamy Was po śląsku. Szczęść Boże! Tak jak nas Jasiu przedstawił, moja żona Renia, Marek i nasi chłopcy Szymon, Karol. Jeszcze mamy w domu córkę, której niedawno urodziła się córeczka. Także jesteśmy już dziadkami od niecałego miesiąca. Słuchajcie, ten koncert jest dla nas takim przedsionkiem nieba. Bardzo pokochałem ten koncert z moją żoną. Kiedyś dowiedzieliśmy się właśnie, że muzycy z całej Polski zjeżdżają się w jednym miejscu i chcą uwielbiać Pana Boga. Dla mnie to było coś niesamowitego. Ja mówię, ja to muszę zobaczyć. To jest coś niesamowitego, że tylu ludzi przyjeżdża w jedno miejsce, żeby wielbić Pana Boga, żeby ukazywać Jego chwałę. Właśnie chcieliśmy tutaj w tym miejscu też podzielić się tym, co w naszym życiu działał Jezus. Chcieliśmy ukazać Jego chwałę.
Tak jak Marek powiedział, jesteśmy małżeństwem od 25 lat i uwielbiamy Pana za to, że jesteśmy razem, ciągle jesteśmy razem, ale tak nie było zawsze. Był taki czas w naszym życiu małżeńskim, gdzie nie potrafiliśmy już na siebie patrzeć ani siebie słuchać i gdzie właściwie wszystko zmierzało już do końca. I Pan wtedy postawił na naszej drodze ludzi, którzy zachęcili nas do tego, żeby spróbować jeszcze raz, żeby nie poddawać się tak łatwo. I w takim wielkim skrócie chcielibyśmy Wam przekazać, że rzeczywiście najpierw sami żeśmy dużo pracowali nad budowaniem nowych relacji, nad tym, żeby w tym małżeństwie, w tej rodzinie było rzeczywiście tak po Bożemu. I kiedy zaczęło się już to wszystko jakoś na nowo kleić, kiedy wiedzieliśmy, że przychodzą owoce, nie spodziewaliśmy się tego, do czego Pan Bóg nas w ogóle przygotowuje. Zachęceni tym, że widzimy rzeczywiście błogosławieństwo Boże w tej drodze, chcieliśmy też jakoś Panu Bogu podziękować za to. I tak się stało, że od ponad 12 lat już Według pomysłu Pana Boga prowadzimy rekolekcje dla małżonków. Pan Bóg nam pokazuje wielkie, cudowne dzieła, wielkie cuda, które dzieją się na naszych oczach. Ale chcielibyśmy też dzisiaj powiedzieć o tych cudach, oprócz właśnie tego odbudowania naszego małżeństwa na nowo, scalenia. Chcielibyśmy powiedzieć o cudach, które wydarzyły się w naszej rodzinie, o tym, jaki Pan Bóg jest wielki, cudowny, jak bardzo nas wszystkich kocha. Nasi dwaj synowie, którzy tutaj z nami są, starszy Szymon urodził się w taki traumatyczny sposób, przyszedł na świat w wyniku oberwania się łożyska, wielkiego krwotoku. Był dzieckiem urodzonym w tak zwanej zamartwicy. Przez tydzień nie wiedzieliśmy, czy będzie żył, czy nie będzie. Tak się wahało jego życie raz w prawo, raz w lewo. Kiedy w końcu już jakoś stanęliśmy na nogach i po długim czasie wychodziliśmy ze szpitala, lekarze na do widzenia powiedzieli nam, żebyśmy absolutnie nie myśleli o kolejnym dziecku, bo to już będzie naprawdę na 100% zgon pani, zgon dziecka, już drugi raz nie uratujemy. Jak widzicie, stoi obok młodszy brat, ma na imię Karol. Jest rocznikowo 2 lata młodszy od Szymona. I kiedy zorientowałam się, że pod moim sercem rozwija się kolejne życie, te słowa, które zostały wypowiedziane przez tego lekarza, brzmiały po prostu jak jakaś straszna wyrocznia. I tak trochę czułam się jak taka żywa trumna. I kiedy Karol urodził się, zrozumieliśmy, co to jest zmartwychwstanie. Karol urodził się 26 maja, w Dzień Matki. To była niedziela, wczesny poranek, było uchylone okno, biły dzwony w kościele i my żeśmy oglądali nowy cud. Narodzenie naszego dziecka, które urodził się mimo wszelkich właśnie diagnoz, zdrowy i cały. Nasz Szymon, który był diagnozowany przez lekarzy jako dziecko, które być może nie będzie mogło nawet do szkoły chodzić, jest w tej chwili po maturze. Oboje są uzdolnieni, grają na instrumentach. Mamy z nich wiele, wiele radości. Ale tak się potem stało, że Pan Bóg nam jakoś towarzyszył w kolejnych wydarzeniach w naszym małżeństwie. Mój mąż okazało się, że zachorował ciężko na chorobę nieuleczalną. Przez długi czas lekarze w ogóle nie umieli postawić diagnozy. Wiele pobytów w szpitalu. Po ostatnim z nich, kiedy już po prostu rozmyły się wszelkie ludzkie nadzieje, profesor powiedział: Że już nic nie są w stanie zrobić, żyć tak długo, jak się da. Mój mąż przez te wszystkie lata jadł kleik, kisiel, galaretkę, jajko na miękko, nic więcej nie wolno by było jeść, miał chore po prostu jelito cienkie. I było taki moment, kiedy taki zaprzyjaźniony franciszkanin zaprosił nas na taki weekend uwielbienia, 48 godzin modlitwy. Ja trochę oponowałam, bo wydawało mi się, że Marek jest w takim stanie, że nie jest w stanie stać za bardzo przez dłuższy czas, a tutaj ma się 48 godzin modlić, ale pojechaliśmy. I co tam się wydarzyło, może powie Marek.
Był czas takiej niesamowitej modlitwy, uwielbienia. Zapomniałem na moment o tej swojej chorobie, o tym, co mi dolega. Tak w zasadzie nie miałem jakiejś intencji odnośnie tego mojego stanu. Było mi dobrze blisko Pana. W tym momencie czułem się w takim błogim stanie. Na sam koniec tego weekendu modlitewnego ojciec najpierw powiedział, że ma przeczucie, że Pan Jezus chce kogoś uzdrowić. Po czym padły takie słowa, że jest między nami mężczyzna z problemami żołądkowymi. No i tak trochę się zasmuciłem, Panie Jezu, ja mam chore jelita. Ale odezwała się jeszcze jedna osoba, potwierdza to, że jest między nami mężczyzna z problemami żołądkowymi, przy czym zaczęła wymieniać symptomy tej choroby. I w tym momencie zacząłem się jakoś z tym utożsamiać, że to prawdopodobnie chodzi o mnie. Ale do końca nie byłem pewny, czy to rzeczywiście ja, czy nie. Takim potwierdzeniem był głos jeszcze jednej osoby, która przekazała, że jest między nami ojciec Pio. Ja z ojcem Pio bardzo mocno się zaprzyjaźniłem w tych najtrudniejszych chwilach, kiedy już rzeczywiście nie potrafiłem wytrzymać z tego bólu. Tak do niego mówiłem, słuchaj, skoro tyś tyle wycierpiał, zrób coś, żebym ja też mógł to przeżyć, żebym w jakiś sposób mógł to znieść. I w tym momencie, kiedy padło słowo, że jest między nami ojciec Pio, to było dla mnie jakieś takie niesamowite potwierdzenie i w tym momencie byłem pewny, że to chodzi o mnie.
Ja dodam tylko, że jadąc tam nie zabraliśmy dzieci ze sobą, bo ja uznałam, że 48 godzin modlitwy to jest za dużo dla dzieci, że jeszcze na nich przyjdzie czas. I kiedy to wszystko zaczęło się dziać, to ja w sercu strasznie zaczęłam się łajać. Dlaczego ja tych dzieci nie zabrałam? Dlaczego one tego nie widzą, nie słyszą, nie są świadkami tego wydarzenia, że to umocniłoby ich wiarę. I wtedy w tym momencie, kiedy ja tak właśnie wewnątrz sama ze sobą tak jakoś walczyłam, usłyszałam kolejne słowo, które zostało wypowiedziane. Pan Jezus błogosławi dzieciom, które zostały w domu.
I to już taka była kropka nad i. Ta miłość Chrystusa, która tak nas bardzo mocno dotknęła i konkretnie, to też pomogło mi osobiście w tym, żeby przyjąć Chrystusa, Jego osobistą miłość do mnie.
Także miłość Boża jest niesamowita, jest niepojęta. Pan Jezus czyni takie rzeczy, takie cuda. Słuchajcie, od tego czasu minęło już 5 lat. Dokładnie będzie 22 czerwca. Od tamtej pory nie biorę żadnych leków. Odstawiłem wszelkie sterydy. To, co już z czym nie mogłem sobie dać rady. I w tym momencie wiem, że to było potrzebne po to, żeby mógł świadczyć, żeby mógł mówić o chwale, jaki Pan Bóg jest wielki, jaki jest potężny.
Wiele jest serc, które czekają na Ewangelię.
Ja jeszcze
Dziękujemy. Dziękuję wam bardzo.